Dwa autobusy, jeden z kierowców zginął, rannych jest około pięćdziesięciu osób, w tym kilka ciężko. Nie ma informacji, czy wśród poszkodowanych są Polacy. Czeska policja podaje jednak, że ranni zostali cudzoziemcy. Autostrada D dwa prowadząca ze Słowacji do Brna jest zablokowana. W stronę Brzecławia można już przejechać. Coraz więcej sztucznej inteligencji w Polsce. Popularny czat G P T ma już konkurenta posługującego się językiem polskim w postaci googlowskiego Barda. Jak wynika z raportu O E C D, według pracowników dużych firm w związku z rozwojem sztucznej inteligencji może zniknąć nawet jedna czwarta dotychczasowych miejsc pracy. Zdaniem profesora Michała Jackowskiego z kancelarii D S K badanie było prowadzone w zeszłym roku i część obaw pracowników jest już nieaktualna.
Od tego czasu upłynęło bardzo dużo czasu. Wiemy już dużo więcej na temat trafności odpowiedzi e, udzielanych przez generatywną sztuczną inteligencję i wydaje mi się, że te obawy formułowane w końcówce dwa tysiące dwudziestego drugiego roku mogły być przedwczesne.
Michał Jackowski dodaje, że w naszych obecnych
Historyczny sukces, to i humory dopisują.
My tylko wiemy, ile dałyśmy z siebie, ile musiałyśmy pracować na to, żeby, żeby ten sukces osiągnąć. Jestem dumna z całego zespołu, naprawdę. Jest to coś niesamowitego dla nas i dla całej Polski. Coś świetnego. Mam nadzieję, że jeszcze wiele przed nami.
Mówiła Magdalena Stysiak, a w czwartek meczem z Brazylią turniej finałowy Ligi Narodów w Gdańsku rozpocznie nasza męska reprezentacja. Liczymy na podobny sukces co w przypadku pań. A na czele najnowszego rankingu W T A nic się nie zmieniło. Iga Świątek zachowała pierwszą pozycję, choć jej przewaga nad drugą Białorusinką Aryną Sabalenką stopniała do czterystu siedemdziesięciu punktów. Trzecie miejsce zajmuje Jelena Rybakina z Kazachstanu. Gigantyczny skok wykonała triumfatorka Wimbledonu Czeszka Marketa Vondrousova, która awansowała z miejsca czterdziestego drugiego na dziesiąte. Wśród panów na szczycie także bez zmian liderem pozostaje Hiszpan Carlos Alcaraz.